Siema, z tej strony Rachont i witam wam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać najnowszą aktualizację, a dokładnie powiem wam, co w najnowszej aktualizacji jeden kropka dwadzieścia będzie się działo w Minecrafcie. I jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne rzeczy. Są, no, mało rzeczy, ale, ale świetnych rzeczy. Pierwsza rzecz to na początku był Steve, później był Alex, a jak widzicie, tutaj jest jakaś kolejna postać na animacji. I będzie aż siedem nowych postaci, czyli już w Minecrafcie będzie dziewięć takich domyślnych postaci, nie tylko Steve i Alex. Kolejna rzecz. No, mało rzeczy zostało zaprezentowane i większość ludzi chciałoby mieć takie półeczki na książki. No właśnie, półki na książki będą zaprezentowane w tej aktualizacji. Dokładnie będą to półki na książki, które będą miały tylko jedną stronę z książkami. Będzie tam można wkładać nasze książki. I za co to zaskarbiła sobie moja aktu-, ta aktualizacja, że jest teraz jedną z moich ulubionych aktualizacji, bo jest po prostu świetna. Kolejną rzeczą jest wielbłąd. Tak, będzie dostępny wielbłąd. Będzie to pasywny mob, który będzie aż musiał, mógł pomieścić dwie osoby. Nie będzie na niego można zakładać skrzynek, a ujeżdża się normalnie jak siodło. I uwaga, uwaga, n-, jak zombie i posłuchy nie będą nas mogły dosięgnąć, bo jest po prostu bardzo, ale to bardzo wysoki. I rozmnaża się za pomocą kaktusu i ma super skok. A co z głosowaniem? Kto wygrał? Uwaga, uwaga, Sniffer. Po raz pierwszy chyba w historii mob, na którego chciałem, żeby wygrał, wygrał. To jest super po prostu. Sniffer, czyli di-, dinozaur, którego będziemy możli, mogli znaleźć w podwodnych jaskiniach. Będzie to jajko, bo ten dinozaur już dawno, ale to dawno wymarł. I jajka będziemy mogli wyhodować, a nasz sniffer znajdzie nam nasiona, które będziemy mogli zasadzić i mogli antyczne rośliny. A co z pozostałymi mobami? No, niestety przegrały, bo wygrał, jak widzicie właśnie na filmie, Sniffer. Trochę mi szkoda, że tylko jeden mob zawsze musi wygrywać, ale no.
Tak to jest. I uwaga, uwaga, bambus dostał swoje zastosowanie. Będziemy mogli robić bloki z bambusa, półpłytki, trapdory, drzwi i uwaga, nowy rodzaj łódek, bo będzie to tratwy, na które będziemy mogli postawić skrzynki i na nich pływać. Będzie to bardzo fajna rzecz, która się pojawi w tej aktualizacji. Myślę, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, która pojawiła się w tej aktualizacji. I kiedy będzie, kiedy będzie aktualizacja? No, kiedy będzie? Już się film skończył, ale kiedy będzie? Najnowszy snapshot będzie już w tą środę. Na